Dzisiaj niesamowita rozgrywka razem z Olgą. Ona nigdy nie grała w czwórkę, nie wie, jak się gra. Gramy od dwudziestej trzeciej w sobotę w nocy i wiecie, że ona nie umie grać. Ja będę ci, wiesz, patrzyła. Jak, jak zobaczysz, że czerwone jest coś, to zobaczysz, jak dostaniesz w pierdziel, wiesz? Czekam. Ej, ja nie mam słuchawki!
No tu masz gotową już, proszę bardzo.
Ja też chciałabym słyszeć. Jedziemy na dwie słucha- jedziemy na jedną słuchawkę.
A.
Aha, no i graj, nie? Chociaż możemy stworzyć... Nie, gramy tym pultaskami, nie?
Nie, ja nie, nie chcę mi się stwarzać tam.
Mi też nie.
Gdzie? Pultaski.
Pultaski, tak, naduś na... No, <laughs> no tak.
To cicho, nie umiem. Tak?
Jezu, tak się Arnold, tak się wolno pojawiają ludzie i...
No już?
Patrz, no, no, no tak, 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 graj, graj.
Jezu, piętnaście tysięcy simów. Ja zawsze sobie jednego stwarzam i jechane.
No ale ja chciałam, żeby właśnie rozgrywka była taka urozmaicona, dlatego tyle ludzi stworzyłam. Każdy ma swoją historię, każdy jest...
Ja bym stworzyła jednego sima i ogniste romanse i nie musiałabym nikogo.
Matko, no ale to właśnie chodziło o to, że każdy jest inną postacią.
Jezu tej.
Jezu, K S W leci w telewizji. Olga, błagam.
Fuj, wieśniactwo ogólnie.
No ty, no Jezu, nie mów tak, bo ludzie... Pewnie wielu fanów K S W jest tutaj.
A ja nie jest.
Wyłączyło się totalnie!
Nie, świeci się lekko.
Nie.
Tak.
Nie.
No tak, no spójrz tutaj. W tą latareczkę tu.
Haha, no dobra.
Bo mi się świeci nawet.
E, wiem, już wiem, co będziesz musiała robić.
No.
E, a, ma, a Merida, tutaj rakieta, nie?
Tu?
Rakie...
Simologia? Nie.
E, żeby zobaczyć, jakie te? To ostatnie, ostatnie, to, to widelce.
O Jezu, żreć jej się chce.
Ojej, a bo ty tak właśnie ciężko pewnie ci się rusza, nie?
Jak to się rusza? O Jezus Maria Bosko!
No nie, nie, no to... Będziesz umiała, czy nie?
Cicho, ja chcę grać chociaż przez pięć minut.
Nie, no ja chcia, chciałabym, żebyś grała, to sterowanie nie jest takie trudne.
Nawet się nie... No dobra, ale już mogę rżnąć.
Wiesz, używaj też trochę tej szczałki tu.
A muszę grać tymi małymi, bo to są najgorsi do upilnowania.
Tutaj tylko szczałki też używaj najlepiej. Bo wtedy ci się będzie lepiej sterowało mnie tak trochę.
Aha, bo w tył jakoś tak...
No, musisz, no Jezu, wszystkim, jak chcesz graj. Ja ci będę trochę mówiła, co robić, okej? Żeby ta rozgrywka była lepsza, taka, to żeby coś się działo, nie?
No.
Chcesz, nie, chce, nie jest ci gorąco? Chcesz zdjąć kaptur?
Jezu, nie. Jeśli się pytasz mnie... On taką ma face'a zawsze?
Nie, no jest taki wesoły. Taki jest Arnoldem, on jest, wiesz, a znasz Arnolda? Ona ogląda wszystkie moje gameplaye, teraz...
Nie wszystkie.
Jezu.
Kawał gliny. Czyje to jest?
No przestań! Ja, ja ci mówię, co masz robić. Merida. Merida musi budować rakietę.
Ona śpi. Nie, ona jest szczęśliwa.
Aha, ona buduje rakietę. Widzisz, wszystko ci ładnie zrobiłam.
A gdzie są... A czemu ona nagle pauza się włączyła?
Jest sobota, jest osiemnasta. Ani,
O Jezu. O, machalik.
ani, ani nie idę do pracy, ani do szkoły, ej, ściszymy, <laughs> bo wali tym młotem jakby co najmniej nam waliła tutaj, nie?
<laughs> Ale... Wali w tym... To cześć, jak jej jest głośno? Jezu, dziewczyno, to słuch.
Jezu. Ej, e, co to jest tutaj, te, ten y, smoczek? Bo ktoś mi się pytał w komentarzu.
Nowe dziecko!
Aha, nowe dziecko.
Uuu, gdzie jest ten murzyn?
Nie, i wiesz co ja chciałam spróbować? Murzyn, jaki murzyn?
No jakiś murzyna urodziłaś.
Y
To, to on!
Jezu, Olga, teraz to wytniemy, ty świnio.
A on nie był murzynem najpierw?
Ja udawałam, że się urodził od razu.
Jak to? Ja nie rozumiem.
Aha, no tak, no bo on się urodził w ogóle czarnoskóry i później się dorósł i już nie był.
Tablety tu s...
Ej, patrz, rozwaliła się wieża.
No jak cały czas grała.
Ktoś umrze! Niech próbuje naprawić ktoś!
Gdzie?
Niech tą wieżę ktoś próbuje naprawić!
No ja nie chcę, żeby ktoś umierał. Posrało cię, gdzie się kupuje?
Ale to będzie zarąbiste, ale on nie umrze, bo...
No gdzie się kupuje?
Nie! Bo, bo my mrocznego kosiarza przechytrzymy później!
Dobra, dawaj.
Albo zapisz! No dobra, nie!
Nie, która jest najgorszy?
Jezu, kto jest? Już nie...
Ty.
nie od... O, no nie!
Najbrzydszy.
No przecież ona robiła tą rakietę.
No to ty. Zgiń.
Z... Nie zamień! I komu ty zrobiłaś? Nie, ty, ty zrobiłaś Meridzie.
Nikomu nie, nie kliknęłam.
Weź na Meridę. I...
Ale ja nie chcę, żeby Merida umierała.
To Arnold niech spróbuje.
No, Arnold może.
Jezu, Arnold. Chociaż Arnold chyba dosyć jest złotą rączką. A chociaż nie, on coś tam umiał.
Jak on śmiesznie chodzi łóżka.
On coś... On coś tam chyba naprawiał, także on chyba nie... nie... Ojej, ojej.
Ale ja chcę jeszcze coś powiedzieć.
A nie, on chyba coś tak... O, nie, on ogarnia.
Proszę się nastawić, że ten odcinek będzie najgorszym naszym. Co to była za nuta?
Aby go tak pierdzielnęło tym prądem, to co?
To będzie najnudniejszy odcinek w dziejach.
Nie, bo fajnie, tak sobie gadamy, ty grasz, ty nie umiesz grać.
No właśnie, nieumiejąca Olga gra. Taki będzie tytuł. A ten z czym łazi tu? Co to jest?
A, że, że jest naj, dużo powiadomień, głupie to jest.
dwieście komunikatów tej.
Jezu, ja tego nie usuwam, czy co ja?
Już go, już go na... A nie myślę.
A nie, głupie w ogóle, on punkty zdobywa.
Ale głupi metalowym.
Zamiast to naprawić, to on jakieś punkty zdobywa.
Zamiast odłączyć od prądu.
W sensie... <laughs> A ta pokaż, jak już coś zbudowała.
Siku, ja się chcę.
No ale Olga, nie można czasami...
No Jezu, ale wiem, że ty robisz gówniato właśnie. Ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
Ej, prysznic też jest rozwalony.
Gdzie, gdzie jest kibel?
No tam, no tam koło prysznicu.
Gdzie? Prysznica, gdzie?
Prysz... No tam.
Taki wielki kibel? Jak pokój wygląda? To jest kibel?
Tak.
Jezu, wygląda jak taki, wiesz, pradawny toj-toj.
Co? <laughs> Ja pierdzielę, weź się uspokój. No ale tak ona tą rakietę budowała. Weź tak, weź do, weź, weź scroll trochę y, do siebie, żeby zobaczyć wzlot ptaka.
O. I z mężem musi porozmawiać.
Oddal, oddal po prostu. Ej, dorobiła coś chyba, nie?
Nie.
Ja tak bardzo chcę, żeby ona tą rakietę zbudowała. Jak ona rakietę zbuduje, to ona wyruszy w kosmos.
Jezu, jak się śmieje, że siuśka w końcu. A ten dzieciak?
Jest za głośno. A co? On zawstydzony, bo zobaczył matkę tą sikającą.
O.
Na razie ci wychodzi, także na razie jest dobrze.
Gdzie jest góra? Gdzie się idzie do góry?
Y, y, lewy, prawy górny róg, taka strzałeczka.
Tu?
Pik! No. A gdzie chcesz?
Dzień dobry. No tego małego spać położyć. Gdzie jest jego pokój?
O, y, w pra- no, strzałkę do, do siebie. No, oni śpią, to chłopak.
Oni nadal są together.
No, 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 oni tam, wiesz, wiesz, co tam, wiesz, co tam się działo, nie?
We are never, never, never Ewa.
Weź do siebie strzałkę. Tak się, no właśnie, tak dobrze się tym, nie?
You
Strzałkami dosyć fajnie.
like to my friend, talk to me.
A, a chcesz bardziej za to ptaka zrobić ten widok?
No nie, no jest mi wygodnie.
No okej.
Się tu wtrąca cały czas w moją grę. Cholera jasna.
Przepraszam. Przepraszam, Olguś.
Gdzie on jest? Franklin Pustak.
Jaki pustak?
Putasek.
<laughs> Pustak, ty świnko. Ej, a może byśmy coś zrobili takiego fajnego, coś takiego nowego, coś gdzieś Joe, no.
Dobra. No dobra, co? Idziemy z nimi na miasto. Wypad na miasto.
Ja, Arnold, nie, Arnold już był w sumie, wszystkie, wszystko zwiedził praktycznie.
Tego jeszcze nie było. Nie ma żadnego basenu publicznego, żeby ona się zesikała.
Jezus, głupia jesteś.
W miejscu pu- Bara, bara w miejscu publicznym.
O, weź zrób, żeby Arnold i Merida gdzieś tam wyjechali sobie.
To co? Merida, Merida.
To weź jak najbardziej do siebie scrollem.
Jak to się robi?
Oddal, oddal jak najbardziej, ba-, bardzo, aż się pojawi takie, o, podróż, no. A gdzie chcesz tam niby to zrobić? Baseny są w okolicy? Widzisz gdzieś basen?
Nie wiem, a co to jest? Na przykład tu, to.
Nie, nie, tutaj nie ma basenu, na pewno nie. Tu też nie?
Pustynny kwiat, park, tu nie będzie nic?
Nie, chyba, nie, no co ty, to są też dwie...
Spalaj i buduj.
Nie, ja tu chyba byłam.
Rozbłysk słoneczny, elegancki klub. Miau, miau, miau.
A niech idą do klubu. Chyba jest taka noc akurat.
Sok z grzechotnika.
Nie do tego klubu idą.
Klub i kit. Wypad do klubu.
I tylko z nią, nie?
On
No.
i on.
No, a ej, bo ty robisz, żeby jechał dzieciak.
Cholera. No to żartowałam, matku, muszę zmienić.
Zmień, żeby ona, no, podróż.
Ja pierdykam, no nie mogę.
Nie, nie, jest bardzo ładnie grasz. Jak tam bardzo trudno się z-, przestawić z trzy, czy, y, pa, z trójki na czwórkę bardzo trudno się przedstawić.
No, pan w tatuażach przegrywa.
Moim zdaniem grasz elegancko, nie?
Nie, gdzie oni się... Ken Armander.
Ojej.
Denis Kim.
Nie, nie, tylko z Meridą.
Gustaw Pawlacz to jest jego przybrany syn.
Jezus. <laughs> Gustaw, nie, nawet nie wiem skąd to iść.
Ej, ale Gustawa Pawlacza ty stworzyłaś? A skąd takie nazwisko?
Nie! Ja, ja, ja nie wiem skąd.
Bogusław Wojewoda. No ty z nią idź, no narka.
Tak, tylko oni dwóch. Fajnie.
Ale dużo mają różowego.
Takie, czego różowe, o co ci chodzi?
No, że związek.
Aha, że, że tak się, no.
Teraz to już w ogóle będzie czerwień.
Głupia ty jesteś. Nie oglądaj tego K S W, to jest jakieś agresywne i to jest w ogóle niefajne.
Nie, ale jestem ciekawa, który paszczur wygra.
Nie, to jest w ogóle ten, to jest be-, niebezpieczne. No.
Ja pierdzielę, jaka obeznana w sim.
No ile razy już grałam w to.
A, pusto w klubie, haha.
Pokaż ten klub. Nie, pokaż ten klub. Która godzina? dwudziesta pierwsza.
Ale nie, teraz dawaj Armando, zarywaj, pocałuj ją.
Zostańcie najlepszymi przyjaciółmi chyba jest. Pokaż, to dziwne to było. No weź pokaż, na, naduś na nią, co może zrobić. Zostańcie najlepszymi przyjaciółkami. <laughs> To, to będzie porąbane. Małżeństwo. Zostańcie. Przechwalaj się rodziną. O co w ogóle chodzi?
O, easy.
Oni nie, oni nie byli? Więcej zaproś na noc?
Pogładź po poliku, no ale niech wejdą do tego.
Jezu, oni się, oni się zachowują jak...
Ej, ale nie mów ze mną równo, bo przecież oni oszaleją tam.
No.
Ja cały czas coś gadam, a ty cały czas...
Przecież im łeb pęknie.
Nie byłem...
A ten co? Co? Artur Małysz. No gdzie tam się wchodzi do tego klubu?
No do góry weź.
Co to jest za pani? Z wielką dupą!
O Jezu!
Przepraszam.
Ci plambobem walnę.
No Zuzia, no...
Ształka do góry.
Kto umie grać na gitarze w tej rodzinie?
To ja byłam w tym klubie już, no to dowcipy Arnold opowiadał.
Idzie gdzieś zrobić barabara? Szybko, szykuj.
No co to niby gdzie? W kiblu?
No nie, no jest takie...
No tu nie idzie akurat.
A idzie się nachlać?
No.
Uuu, flirciarski! U, myszka też tak.
A zobacz, co chce zrobić na przykład on.
Gdzie to jest?
Takie dymki obok jego. Do góry.
Gorące piszcz.
No.
Barabara z kimś.
No, z kimś, ej. Żonę ma. A weź na nich albo...
Ona też chce pocałować kogoś. A, to pocałujemy Fernanda.
Nie, ona coś chyba innego ma. Ucałuj dłonie. No to, to jest różowe to ucałuj dłonie.
Sarpava, plus a me Wafado.
Ach.
Ours is Wadissa Vomit.
Ten klub jest nudny, powiem ci.
To idziemy do domu.
<laughs> No nie, ale może chociażby zobaczyła.
A tu co tam można?
Ej, ale to, to znowu trzeba jechać. O, samochód, ale dziwny. Weź, no weź do góry, a mo, idzie tylko raz do góry. To jest jednopiętrowy klub.
No słucha, no do góry w sensie takim.
Ształkę. No, no, no.
Jednopiętrowy klub.
Ale wieśniacki jest ten klub. Ja już tu byłam, ja już tu byłam, wiesz. Ej, przeczytaj.
Eee.
Widziałaś ten, ten baner? Weź go przeczytaj. Strzałka do góry.
K B Z. K B Z. K B Z.
Cram. Krem. Czuję, że tam jest napisane cmy. Ćma może.
Cr... Crat. Crat.
Crat. No na pewno.
Krat. Kraty tam są. Kraty.
No dobra, weź ten. Moim zdaniem ten klub jest głupi.
A spadamy z tego gówna.
Ten, nie, nie, w ogóle jakiś słaby shit.
Klub dla lamusów.
Ale się piorą. <laughs> Jak ty, nie?
I, o Jezu, a go wali w ten ryj.
Jezu, Olga, przestań.
Się chwali jakimś pucharem.
Fuj.
Ała, a się drapnęłam.
Nie, ej, no weź tam, pultachy.
A to co są tu?
No to są te shity.
Jakie szyty?
No nie, to jest ten chłopak Amandy.
Tu?
Jak to ma, jak to, jak to się, Ken Amandor. Amandory tam są. A, dom Amandorów. Piki, piki, pum, pum. Plam, plam, pum, pum. Plam, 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 bum.
Ck, ck, ck.
Weekend, nie ma szkoły, my z Olgą imprezujemy. Po prostu gra, gramy w Simsy, niczym najlepsze kumple.
Jak dwa matoły. Tu, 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 tu,
Tu, tu. Żal.
Suchy brzeg, suchy brzeg.
Suchy brzeg, pultaski, yeah.
Nie umiem grać.
Czekaj, bo tak...
Najnudniejszy gameplay w dziejach. Gdzie jest twój chłopak Armando? Co się grzeje przy picu picu?
Dziwnie to wygląda. To jedno wytnę. Co tam jest?
Jaki synchron!
Bardzo flirciarska.
Bardzo flirciarska. O ja, idziemy do wyra. Czemu minus?
No idą, dobra, olej ich. Weź. Ktoś ma czerwone.
Oni idą z...
Krokiet.
Jezu, ten ma zawsze ze sobą problem. Wszystko ma zielone.
No bo, bo, no bo, no bo jest brudno.
No to niech to naprawia.
Nie, niech zmieni. Niech zmieni. No, no serio, niech zmieni. Bo właśnie tam nie idzie.
Już, dzięks. Posprzątaj to, pindo.
No nie, Jezu, Olga, my mamy gosposie.
No, o, już jest szczęśliwy, że może posprzątać.
Wcale, że nie.
Ty hamujesz marzenia dziecka.
Zaraz będę, zaraz będę gdzie smutny, bo jest brudno, widzisz.
Nadgorliwy rodzic. Nadgorliwy rodzic. Nie chce nic od dziecka wymagać i później sam takie fake łapy.
<laughs> Jezu, i ta siostra jego.
O, i teraz jak się zacznie śmiać, jeszcze go w dupę będę kopie. Kopnij w dupę.
Ej, a ten chłopak, czekaj.
Web Mabiza Shibu.
Żarty o dziwacznych zwierzętach?
Cicho.
Ej, a czy chłopak...
Hermetyczny do... Podłe.
No, Olga!
No, dlatego, że jest rudy.
Kumiao.
Tiba.
Ooh, Sibu.
Tiba Baru.
Ooh.
Wayo Sunocha.
Jezu.
A teraz się odszczeknie.
Dobra, a zobacz, czy jest...
Grano Sparif.
<laughs> Zobacz, czy jest chłopak Amandy jeszcze.
Gumu.
Obraź.
Galmu Klavi. Shumba Smurgo.
Gdzie oni mają wyro do góry?
A czemu oni mają się nie lubić niby?
Bo tak mi się podoba.
<laughs> Ej, sika.
Nowy poziom. Krokiet osiągnął... O! Obraził siostrę i osiągnął po społeczny poziom. Ej, a te buty mogłaś kupować sama, czy takie były?
Nie, te buty w jej pokoju to jest tam, o, z tego, takie ozdoby jakby.
Się boję, że kaptur mu jest nierówno.
Jezu, aha, ojeju, oj, biedny kaptur.
Margoy Slosh.
Już się zesrała.
Pinoy Markel.
No ci...
Urno Fonzie.
Przeproś, o, będzie pięknie, przeproś.
Prze... Gdzie to jest?
Ibalo Noyam.
No, przeproś, oj, no, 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 oj, no, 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 nie?
Bempi Shobo. Sheshere.
Tak mi ta ręka już boli, tak ci trzymam.
Vinkapa Baru.
No to bierz ją.
Lasho Varga.
Uh-uh.
Bo mnie boli bark.
Ooh.
Ach, musiałam się wygiąć.
Una Narka Neps. Gelb Damsagar.
No, Olga!
Uh, Fidweni Dopsu.
Co za postać zrobiłaś, patrzę.
Wibs.
No ale znasz Amandę doskonale, a teraz się wielce dziwisz.
Yethruya. Brohare Azid.
No nie, no bo nigdy się tak nie miałam okazji blisko przypo.
Awabine.
Jezu, Olga!
Luna.
No błagam, co ty robisz? Wiem, że ona ma dziwny styl.
Szybko, szybko za Amandą.
Tak zwany styl goły. Ona się ubiera bardzo, że powiem... No, ej, zaproś jej chłopaka. Nie, już za późno jest, żeby ten chłopak...
Ale ogólnie tam.
Ej, a niech ona robi lekcję. O, uprawia jogging. Fajnie to będzie, nigdy nie robiłam.
A niech ona się w ogóle nie uczy.
No tak chciałam robić.
No, a, a lekcje, a się, a się, się...
Ej, a przeczytaj, co ona ma za ten.
Zadanie dla dziecka.
No przestań to dziecko męczyć małego gosposia. Ja nigdy tak nie robię.
No Jezu, mam gdzieś to.
Pokaż Amandę, gdzie ona pobiegła sobie.
O matko!
Oj.
Już się zesikała tym kobiecym biegiem.
Co? Olga! Prawy ten, prawy przycisk i wtedy masz ją cały czas. Nic nie musisz nic robić.
A ja plum, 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 plum.
No, ja wiedziałam, co to robiła, to było dziwne. Ej, co i ona wybiegnie, na... ale biegnie jak taka typowa dziewczyna z sąsiedztwa, nie?
No. O Boże, Boże. Co nie zmienia faktu, że...
Co? I co? I wyje... wyjdzie po prostu i będzie koniec, czy zakręci? Myśl... <laughs>
I jaka głupia ja pier...
A myślałam, że w ścianę pierdzielnie. Nie, bo to jest ich granica, one.
Nie, bo to jest ich granica, no. Granica Zofia Nowakowska.
Ej, a czekaj, a to tam było jezioro, widziałaś to jezioro?
Nie.
Tam. I coś z tym jeziorem można robić? A, shit.
Sims. Ej, Zuzia, ale tak się na mnie uwaliłaś jakoś.
Aha, przepraszam, przepraszam.
Dziękuję. Jesteśmy, mieścimy się, mieścimy się.
No bo chciałam, żebyś, żeby takie małe, małe okienko było.
Ty śpi, ty śpi, ta śpi, ta śpi, ty nie śpi, ty nie śpi. A ty co robi?
Olguś, ty masz takie życie w tej grze, widzę. Fajnie, że mają bracia obok siebie łóżko.
O, ja nie mogę. O, no i niech idzie spać. A ta? Oh yeah, dobry trening. Nie powiem, jak, z kim mi się bardzo kojarzy ta dziewczyna.
Ej, mówiłam, prawy i masz ją cały czas.
Mogę powiedzieć, z kim się bardzo kojarzy ta dziewczyna i ty wytniesz?
Nie, nie powiedz, Jezu, nie.
No proszę.
Ja wiem z kim. Matko, cicho. Nie chce mi się później.
Z kim mi się kojarzy ta dziewczyna? Nie, ani trochę.
Jasne, to z kim?
Z...
Z kim? <laughs>
Dobrze.
Ej, z kim?
O Jezus. He, tak to było, cicho.
No dobra, no weź jeszcze raz, no bo to słuchawka akurat.
Ej, selfie se robi z, z zielonym dymem.
Śmierdzę, hashtag, hashtag kupa, hashtag kupa.
Green smoke, o, o, otaguje green smoke. Hashtag after workout.
Jezu.
Hashtag murzyński tyłek.
Jezu, przestań.
Hashtag Amanda jest jak Banshee w blond włosach.
Co?
No, no się śmieję właśnie.
Jezu, właśnie ja nie, ja tak nie chciałam.
No chodziło, żeby pojechać tę mamę.
Aha, no tak, no bo kiedyś mówili, no tak, no jestem Amandą. Nie no, w sumie ten kolor taki teraz mi się trochę zrobił.
Dla żartów to było, przepraszam, matko.
Mm. Dla żartów, masz krzywy ryj.
Jestem sztyw...
Dla żartów, jesteś głupia.
sztywnie. I cała grupa dostała.
Ej, a weź ten, weź, weź przybliż i ten, posłuchajmy śpiewu.
Cicho. Głośniej, Amanda.
Bisako
Po rosyjsku, jakaś rosyjska pieśń ludowa. Ej, pesza kosza!
No
Te pachy jak se myje. Co tam nosi?
chyba cały czas. Twarz. Teraz, o, ci, uuu.
Uuu, cycki.
No weź, no we, no weź to.
Balanila fes. Ona śpiewa po rosyjsku, ona jest Rosjanką.
Coś chce? Siusiu.
To, a wiesz, to jest jej ten, nie? Na co dzień.
Wiem, przecież wiem, co to zrobił odwali. No dwa razy siuszku nie będzie robiła.
Na co dzień.
Co my tu jeszcze mamy?
Ale kicia pupicia. Ej, Olga, masz taki dobry wzrok, żeby...
Ej, co ty chciałaś zaśpiewać?
Nie wiem, ale weź... A ile, ile mam minut tam już widzisz?
Co nie wiem.
Bo ja nie mam e, te...
dwadzieścia jeden właśnie wybiło.
dwadzieścia jeden minut?
Tak.
Jeszcze, jeszcze dziewięć minut tego gameplaya i później zaczynamy drugi odcinek.
Dobrze.
Na razie mi się wydaje, że nic nie zrobiłaś, ale...
No bo może dlatego, że wszyscy śpią. Mogę wziąć turbo czas i wszyscy mi zaraz wstaną.
No ale...
A Amanda sobie poradzi z życiem.
Ja właśnie chciałam zobaczyć, co ona tam, co ona tam ma. Ja chciałam tu zobaczyć, co ona tam ma. No już nie zobaczę.
Grzeje. Ona jest ogólnie w pełni sił. Proszę, jak pięknie zadbałam o Simkę. Coś jeszcze?
No dobra, dobra. Ej, a może niech ona ćwiczy?
Różowy pokój dziwny. Aż się wyśmiała. Może niech ona ćwiczy. <laughs> Bo... Ach, Zuzia, przestań. Ona tak powiedziała teraz.
Nie, ale ja tak sobie pomyślałam, że...
Ale ona chce workout. Gdzie ma siłownię w tym domu?
Nie, ona, ona nie, nie chce workout. Na, na tarasie tamtej, gdzie jest cukiernia jakby.
Ała, czyli gdzie?
No, szczałka... O tu właśnie. Nie, niech bije worek!
Uuu. Gdzie to jest? O Jezu. Żeby się tipsy nie złamały.
<laughs> No dobra, już jest, już jest. I za... No, wyjmij to. O, widzisz, jak ładnie robisz. No, jednak te granie w trójkę coś dało, nie?
Jak w trójkę coś dało.
Na, naduś na nią prawym i od razu ci kamera na nią ustawia i trzy...
No wiem, ale tak mi kitowy widok ma na nim jakoś. O Jezu, sapie.
Jezu, akurat światło zgasi.
Sapie do wora.
Olguch! Jezu, nie trafiła. Coś...
Oje.
No co?
<laughs> Jeszcze raz.
Jakby, jakby granat rzucała.
Jeszcze raz.
Jakby granat rzucała.
Taka dziewczyna, która rzuca palantówką i nie umie. Ja miałam takich pełno kiedyś. Ej, zdjęcie na tego, na miniaturę.
Straszne.
Jak to się robi?
C. Ale to akurat brzydkie było.
No Jezu już.
No jak się zamachnie się właśnie. Uuu.
O, co na granicę wytrzyma.
<laughs> To było idealne.
To było dobre, no.
To było chyba idealne. Jeszcze raz.
Mój zrzut ekranu został spierdziany.
No dobra. Może byś wzięła na Ojan, bo tak zwany Franklin.
O, z tej, z tej perspektywy chcę. Jezu, co z tym? Jezu, dziecioki mówię, są najgorsze.
No bo brudno mają. Nie wiem, czy ta gosposia jest jakaś...
On jest unorany i jeszcze idzie na dół.
Dobra, ale oni sami...
Aha, idzie wziąć...
No idzie się wykąpać.
Aha, bo tu nie ma kibla. Przez tego, tego, tu rudego. Krokieta.
Czemu? O co ci...
Krokiet ma kolor włosów jak panierka od krokieta.
Jezu, jaki głupi tekst.
No, suchar, nie? A Amanda? Już jest rano, dziewczyna.
Ej, czujesz takie coś? Ej, chyba w reflektor spadł, wpadła mucha. Znowu.
Nie, nie czuję nic. Nie mogę nawet tam patrzeć, bo tak daje po oczach.
Ej, centralnie w ten reflektor mucha.
Spaliła się.
No, no, spaliła się mucha.
Jakieś tak robiłam z osą przez lupę na parapecie.
Kiedy, a kiedyś tak było w tym.
Ej, muszę przeło- przełożyć.
W krówce, w krówce sześć, nie?
O Jezu. O.
Była takie coś, że...
O Jezu, mucha się spaliła.
No, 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 mucha umarła wtedy.
O, a ma Miranda wstała.
Ej, na drugi odcinek gameplaya pójdziemy gdzieś?
Słyszysz, co ja powiedziałam?
Na ziemię, coś, na coś?
Ja chcę już wylecieć w kosmos. Nie ma.
Tak powiedziała?
Ja powiedziałam tak.
Aha, niech buduje tą rakietę. Ja tak...
No, ale najpierw niech się naje.
No to niech ją...
Biedna dziewczyna.
Ja bym tam od razu ją dusiła na rakietę. Gotuj dla całej rodziny.
Zjedz śniadanie. Jajecz... Nie, niech sama będzie samolubna, chociaż trochę samolubności w tym życiu.
Nie. Ej, nowe dziecko już jej znika. Już się nie cieszę z dziecka. Już, a, już się cieszyła, już się nie cieszy.
Nie idzie tego spalić jakoś? Tak jak w trójce, że się klikało, to znikało.
Co? No tak, ale to nie są jej pragnienia.
Jak będzie robiła jajecznicę, bo ja lubię oglądać, jak te simy to robią.
Te w kwadracikach.
Jaką michę dla siebie.
Już to ja to... To już widziałam, jak to robią jajecznicę.
Ona pakuje, dlatego to...
Już widzieli, jak jajecznicę robiliśmy.
No dobra, ale ja nie widziałam. Aż, a ja się zaśmiałam, mówię, ale proste jedzenie, ja pierdzielę. <laughs> Co ja robię?
No, ten, te kwadraciki to są jakby emocje, takie odczucia otoczenia, co tam...
Aha, szczęśliwa.
A, a te chmurki, te chmurki u góry to są, co chcę zrobić.
Ładny wystrój, Zuzia, czyżby gotowy?
Tylko niektóre rzeczy, już nie przesadzaj.
Yeah, Amanda.
Ej, ona, ona nadal bije w ten worek. Już ma na cze...
O Jezu.
Już ma na czerwonym.
Już. Przestań, dziewucho, bo...
Biedna, a co ona ma?
Ej, ale nie śmierdzi.
No bo ona nie śmierdzi, tylko ona tam jest brudno w tym. Nie wiem dlaczego.
A to, to nie, niech sobie może ten...
Nagle tam się, ej, nagle tam się pojawiły śmieci.
Niech sobie może... Ej, ja nie chcę obejrzeć tego odcinka poważnie.
Czemu?
Bo momenty, w których mówimy naraz, są, muszą być straszne.
Nie. Mi się wydaje, że mówimy tak spoko.
Żal, ja nie wiem, co ty chciałaś od Simsów czwórki. Zajebiste są.
No fajnie się gra, ja tylko powiem...
Mi baseny nie są potrzebne.
Już.
O, bo się zesikam.
No co? Ta świnia?
Świnka pinka.
No przestań, co?
Ej, ona jak chrumka, to znika, patrz.
<laughs> No przestań. A coś chciałam powiedzieć.
O ja pierdzielę, ale jest.
Ale tak myślisz, że naprawdę krzyczymy? Bo ja nie, bo ja tak jestem taka... Ja takie...
No nie, bo chodzi o to, że ja mówię, a ty swoje tam gadasz. I tak my gadamy tak zawsze, a to pewnie razi.
Nie.
Mówisz, że nie? A Amanda jaka jest?
Patrz, jak ona chodzi.
Jakiś chód wybrałaś. Za szeroką dupę nie potrafię jej unieść. O ja walę!
Tańczy!
Ej, odcinek Amandy. To jest szansa Amandy na całe życie.
<laughs> No przestań te fotki robić. A ja w sumie fajne fotki.
Głupia. Ej, zobacz ile już jest. Bo ja wiesz, że ja nie mam okularów, to ja nie widzę ile jest minut.
dwadzieścia sześć?
dwadzieścia sześć.
Czekaj, jak się zmieni na siedem, to ci powiem.
No dobra, przestań.
No nie, bo nie jestem pewna, czy to jest sześć.
Graj, graj. A po prostu pół godzinki będzie, nie?
dwadzieścia siedem.
Za pół godzinki, to jeszcze, jeszcze.
A lasruna, lasruna. Ej, ten jest... A nie, ta niech idzie budować, nie?
Ej, no tak, tak, ale...
Gdzie to jest gówno? Kontynuuj budowanie, dobra, ona ich tam idzie budować. A ten czego?
A właśnie głód, higiena, charakterystyka żarłoka.
Gdzie on jest?
Żarłok, żarłokiem jest.
Ej, żre tą babeczka, nie potrafi się dostosować.
Mogą mieć, ej, mogą mieć bez przerwy.
On, on może iść bez przerwy?
No, bo jest...
To zamiast...
Bo zdoby...
Jakaś muzyka straszna była. A może zjeść te owoce na przykład?
To jest ozdoba.
Sztuczne owoce masz. O, Amanda jest głodna, dlatego sobie zrobi śniadanie. Ach, zbyt kaloryczne.
Nie ma nic? Zjedz na szybko coś.
Płatki zbożowe. Niech dziewczyna ma trochę węglowodanów. Co on tak wolno je tą babeczkę?
Babeczka, o, ale pyszna babeczka.
Typowa babeczka. <laughs> Czaisz, typowa babeczka.
Ech.
Ach, ta Ola to taka typowa babeczka.
Ech.
Czaisz. No, taki, taki. A Zuzia biedna siedzi z plombowem, żeby go było widać, bo to jest takie urozmaicenie. I cały czas taka słodka siedzi i...
Nie, ale najlepsze jest to, że... Ale nie, bo ja jeszcze tak się to tak zgięta siedzę, żeby mnie było widać w tym ekraniku <laughs> małym.
I tak wącha.
I jeszcze tak trzymam tego plombowa, taką mam pozycję. Jeszcze już tak mi jest ciepło, bo ten reflektor tak daje i tak pod tą pierzyną, pod pierzyną i tak...
A ja jeszcze w tej bluzie i... Patrz, nie potrafi gadać z blondynką. Ciekawe czemu. A on?
O.
Skupiony kujoneczek. Ej, nawet pewnie rozmyśla, no.
Gada, gada do babki. Mm, być babką czy nie być babką? O, chłopak.
Hej, być babeczką czy nie być babeczką?
Ma tylko dowcipy na poziomie.
O, to jest pytanie. A ty, dziecko, co porabiasz?
Ej.
Jesteś podobny do chłopaka Armady.
Bringa.
Armada musi za, za tego chłopaka.
Zaproś, zaproś go. I to już będzie w następnym odcinku, jak on przyjedzie i taki wiesz, figle, figle.
O, jest dwudziesta dziewiąta.
Minutka.
Czekaj, bo... Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Telefon? Tutaj ma telefon.
No. Gdzie?
Amandka.
Aha.
Wyłącz dźwięk. Zaproś.
Zaproś do spę... na randkę.
No ale to będzie na innej parceli.
Kurna!
To nie.
Chciałeś mieli różowego?
Zap...
Na tej parceli?
Co ja mają różowego?
No męder, ale zielonego nic. To jest szok, nie?
Co to jest zielone?
No taka przyjaźń. Jakby takie normalne relacje, a oni mają ty...
No to właśnie oni mają taką z filmów.
Oni mają tylko... Oni mają tylko tak.
Wabarani Charib. Zabris Kithara.
Mają mój telefon.
Yy, a co to w ogóle za taki dziwny, głośny coś? Jezu, o... Pierwszy gameplay z Olgą nagrany. Zaraz będzie drugi gameplay z Olgą. Nie oglądaj.
Nagrany.
Nagrany. I zobaczycie coś ciekawego. Olga, weź jakąś taką dobrą reklamę do tego następnego odcinka.
Znowu nie będzie się nic działo. Ej, koleś w okularach i w japonkach wyskoczył.
<laughs> No dobra. Pa, pa.